Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Alicję w Krainie Czarów. Ja jestem Yuno i tak sobie pomyślałam, że w zasadzie, mm, w zasadzie jeśli dali nam możliwość przejścia mm, do tej właśnie części krainy, żuchwa knieja, czy jak to tam się nazywa, mm, to nie wiem, to być może po prostu ja jestem zbyt ciołowata, by ogarnąć, o co tak naprawdę tu chodzi. Mm. I tak, jeśli mam znaleźć kapelusznika, a tam ewidentnie jakiś kapelusik na tym podejście jest, no to wydaje się prawie oczywistym, że to jest właściwe miejsce, niestety. I chyba warto byłoby przez któreś drzwi jednak przeleść. Na przykład właśnie przez te. No i dobra. Jest tutaj nieogarnięty ptak, ale przecież tą telekinezą też pewne drzwi przesuwać yy, tam mogliśmy. I właśnie, no właśnie, tego chciałam spróbować. I jak widać,
I robisz to jakoś tak od niechcenia.
jak widać, to mi pomogło. Czyli co, wchodzimy tu. Czuję, że jesteśmy już teraz na dobrej drodze, tylko czy na dobrej drodze do kapelusznika? Hmm. Wyszłam przez te drzwi. Ale to nic, bo też za to możemy chyba otworzyć, prawda? O rany, gdzie mnie wywaliło? Gdzie jest? Hmm, jakieś wiry tu szaleją. Zaraz, zaraz. Zmieńmy może postać.
To zawsze robi na mnie wielkie wrażenie.
Hmm.
Nie wiem, czy to ma być w ten sposób coś z tym zrobione. No dobra. Powiedzmy, że te drzwi uwolniłam. E, te też mam coś z nimi zrobić? Cholera, jasne. Czy to jest... Nie, tam jest jakaś skrzynka, ale... Mm, zaraz, zmieńmy. Mm, jeszcze pozwolę sobie zatrzymać i... Mm, co ja chcę zrobić? Tam. Dobra, jakieś kolejne drzwi naprawiłam. Ale to chyba jeszcze nie wszystko. No właśnie, te powinnam z ziemi chyba wyciągnąć. I mogę tu wejść? Mogę tu wejść? Dokąd mnie to teraz przerzuci? Nie, ciągle przenosimy się tutaj, tylko otoczenie się trochę zmienia. Hmm. Jeszcze by góra od tych drzwi się chyba przydała. Mm, tu coś jest. Wiecie, szczerze nie mam pojęcia, jak to działa. Ale coraz to kolejne drzwi staram się naprawiać. Coraz to kolejne mnie tutaj przenosi. Tamte są na niewidzialność. Te mogę ściągnąć. Nigdzie. Ale to już przez takie przechodziłam. Czyli to jest tak, nigdzie. To. No. Mm, tu jest jakaś... Mm, tutaj. Gniadnie. Hmm. To może mam iść do nigdzie? W nigdzie są te wiry. Hmm. I znowu tak jakby od początku e, mam to przenosić. Hmm. Nie wiem.
Tu? No ja już sama nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Może jest jakaś kolejność na te drzwi, czyli zaraz. Mm. Dobra, to spowolnimy go i teraz posłuchamy.
Dosłownie słowa nie można zrozumieć. Dnia dnie? Nigdzie? Wschnoc? Wschnoc? Co mają znaczyć te bzdury? Czysty nonsens, słowo daję.
Czyli dnia dnie nigdzie w noc, tak mamy wchodzić, czy jak?
Dyrdymały czystej wody.
Dnia dnie nigdzie w noc. Dobra, czyli te na koniec. Yy, to dnia dnie. Dobra, czyli najpierw idziemy tu. Mm. Jeszcze znajdźmy górę. Jest. Dnia dnie nigdzie w noc. Spróbujemy w tej kolejności właśnie. Dnia dnie. Mhm. Teraz, teraz rozumiem, że to jest nigdzie. Mhm. Okej. I... No, co jest? I noc teraz powinno być. Nie, to nie jest to. Mm. Zaraz, zaraz. Mm. Dobra. Uspokójmy ten wilk. Może to? Bo on nam strasznie przeszkadza.
Wyciągnąłeś zegarek i wszystko stanęło w miejscu.
Dobra, czyli tak, lecimy z tym.
Wiele bym dała, żeby się tego nauczyć, zając.
I teraz pytanie, czy to jest noc? Idziemy? Ojejku, jakbym chciała, żeby to już była zagadka e, rozwiązana, ale chyba nie. Dobra, to może ja ogarnę to bez was i wrócę, jak Mm, albo nie.
Już nadchodzą!
Wygląda mi na to, że,
Wal porządnie!
e, że coś zrobiłam, bo właśnie zaatakowały nas karty. Ale wszystko wskazuje na to, że jak atakują karty, to jesteśmy na dobrej drodze. Mam nadzieję. Bo pół odcinka męczyłam się z tymi drzwiami i teraz już nic nie wiem. Czy to jest jakaś mega karta boss? Ma niestety tarczę. Mm, mogę go zatrzymać i mniamałygą go jakoś fajnie pouderzać. Zaraz, czyli zrobimy coś takiego. I... Hmm. Zaraz, zaraz. E, zatrzymamy. I od tyłu. Nie wiem, czy to jakoś tak ma być. O, może mogę zrobić coś takiego. Właśnie. I teraz mniamałygą walczymy. Tak, marcowy świetnie odebrał tarczę temu czemuś.
Pomocy! Jest całe mnóstwo!
I gdzie, gdzie jesteś, Alicja? No nie. Mm, trzymasz się, dziewczynko? Gdzie tam jesteś? Nic nie porwało? Ojej, marcowy. Zabieraj tarczę. E, dobra, mniamałyga, lecisz, lecisz, lecisz. Mam nadzieję, że Alicja gdzieś się ukryła.
Ale galimatias!
Ładnie. Dobra. Zmieniamy postać.
Jakie to śmieszne!
Tu serduszko, serduszko. Ej, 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 nie wiem. Mm.
Wstrętna kreaturo!
No, co to ma być?
Zabieraj ręce!
E, gdzie jest Alicja? Kto mi ją porwał?
Zostaw!
Tu jest! Cholera!
Nie mam zamiaru do tego wejść.
Cholera jasna, lecimy na ratunek Alicji. E, halo, halo, halo.
Ciągają mnie!
No, co to ma być?
Dobra, ratujemy, ratujemy, ratujemy Alicję.
Tutaj nigdy mnie nie znajdą.
Pięknie. E, teraz tak. Mm, tak i mniama łyga do boju. A w międzyczasie jeszcze zgarnę serce. Coś mi się chyba nawet udało, nie bardzo wiem co.
Jak odebrałeś mu tę tarczę? To było coś wspaniałego.
Sama chciałabym wiedzieć, jak mi się to wszystko udało. Mm. Ale no. Chyba zwykły przypadek. I co, to są jakieś drzwi, w które teraz mam wejść? Nie wiem sama. Hmm. Czy gdzieś tam mam biec? Ja już nie wiem. Nie no, te wichry mi się kręcą jakoś dziwnie. I wszystko mi wskazuje na to, że mam wejść tu. Dobra, chodźmy. To chyba te drzwi były tak oblegane przez strażników, co? Ja już nie wiem, gdzie jestem, ale chyba jesteśmy w jakimś nowym miejscu. Mam nadzieję, że powinnam tu być, bo jak wlazłam kompletnie gdzieś, gdzie na przykład, nie wiem, potrzebujemy kapelusznika, a nie mamy go, to może być źle.
Udało się! Wspaniale!
Dobra, mam tu iść, jest jakaś drabinka. To chodźmy. Tylko najpierw właśnie, co nam skrzynia da. Coś spadło, no właśnie. Ja sobie żadnej cudowności nie daruję, dlatego idziemy tu. No i znowu mi gwiazdki wszędzie poleciały. Powiedzmy, że to są jakieś gwiazdki, w sumie nie wiem, co to jest. Jak zwał, tak zwał. Ważne, że możemy to podnosić i mam nadzieję, że to daje nam jakieś z czasem korzyści. A na razie korzyść gry mamy taką, że możemy cudnie wszystko porozwalać.
Coraz suchsze, coraz brzydsze krzaczory rozwalamy i nawet kubki liści, tak. Ktoś starannie pewnie zagrabił, poukładał. A my co robimy? A my rozwalamy. Normalnie Yuno demolka. Albo raczej królik demolka. Bo to przecież nie ja. Nie wiem dlaczego, ale głos tego królika kojarzy mi się z głosem królika z Kubusia Puchatka. I to mam na myśli tego dubbingowanego polskiego. Nie wiem dlaczego. Tak jakoś. Może dlatego, że to królik i to królik. To by było najoczywistsze wyjaśnienie. Dobra. Mm. Udało mi się, patrzę tu do jakichś skrzynek się dostać. Mhm. No, tu jeszcze kubki liści. Mam wrażenie, że one wracają na swoje miejsce po jakimś tam czasie. Ale zaraz, zmiana postaci. I wyciągnijmy tę skrzynię najpierw.
O mamo, moje gratulacje!
Alicja, wiesz, że ty wkurzasz takim swoim gadaniem, ględzeniem? Pewnie nie wie, bo jak ktoś wie, że wkurza, to raczej stara się tego nie robić, chyba że jest złośliwy. No tak, Alicję można posądzić o to, że jest złośliwa. Mm, dobra, wszystko nasze. I tam widziałam zapis, ale dalej w miejscu, które jest według mnie takie wcale nie jakieś konkretne. To znaczy dalej nie wiem, gdzie ja jestem, gdzie trzeba. Zaraz. E, czy możemy na przykład... U, perspektywa. Czyli potrzebna jest moc, której jeszcze nie mamy. Obstawiam, że to szalony kapelusznik ma perspektywę. I zobaczcie, znowu jest stanowisko jakby dla niego. No, czyli musimy przyspieszyć z poszukiwaniem go. Ale to też znaczy, że jesteśmy we właściwym miejscu chyba. Dobra, widzę sklepik z umiejętnościami. Mnóstwo otoczenia do rozwalenia. Hmm. To jeszcze tylko się przelecę, czy nie ma tu żadnej skrzynki, ani, nie wiem, miejsca z ukrytymi przedmiotami. O nie, są jakieś drzwi.
Są drzwi, tylko zaraz, ja tu wszystkiego nie sprawdziłam i nie chciałabym przejść gdzieś, gdzie być może wcale nie chcę być. Czy ja mogę już coś... Hmm. Kompletnie nic do kupienia nie mamy. Jest ten, do spowolnienia. Drogowskaz.
Wyciągnęłaś zegarek i wszystko stanęło w miejscu.
Mhm. Wow, tu mamy iść. Bliźniacy. A nie wiem, czy ja chcę do nich podejść. Chyba chcę, prawda? E, a mogę? Hmm. O, świetnie. To jeszcze taka jest tu możliwość.
Udało ci się!
No dobra. Co wy chcecie?
Ani małego kroczku dalej. O nie! Droga jest zablokowana przez ten bigos, którego narobiłeś.
Ja?
Można wiedzieć, o co wam chodzi?
Nie udawaj niewinnego. To wszystko twoja wina, co nie dam? Co to to skąd? To robota ich właśnie. No a przede wszystkim tej oto tutaj dziewczynki. Tego wielkiego dziewczyniska? Zdaje się, że my ją skądś znamy.
Nie rozumiem. Uważacie, że co zrobiliśmy?
A to?
No co?
Nie uważasz, że powinnaś wypić piwko, którego naważyłaś?
Piwko może tak, ale zieloną świnię?
Przecież to prosienie należy do mnie.
Yy,
Nie mamy czasu na polowanie na prosięta. Musimy lecieć. Ważny podwieczorek czeka.
Co to to skąd? To właśnie idealna pora, by zapolować na zieloną maciorę.
chyba nie.
Z przyjemnością i radością usuniemy się z drogi, gdy tylko sprzątniesz swą świnię.
Czują się wykorzystywana. Zaraz, no to nie może być trudne. Użyjemy na niej mocy i nie wiem, obijemy ją. O to chodziło? Chodźmy z nimi zagadać. Świni nie ma, więc co chcecie?
Ani małego kroczku dalej, o nie, chyba że posiądziemy stos wieprzków. Momencik, widzę kolejną świnię. O tutaj, trzech świnek jeszcze żądam.
Serio? Mamy teraz szukać trzech zielonych świń? Hmm, no dobra, widzę ją. Dwie. Widzę dwie świnki. Mm, dobra, tak będzie najłatwiej. Biedne świnie. Dlaczego mam okładać zegarkiem biedne wieprzyki?
Nie zawsze robiłam wielkie wrażenie.
Co one mi zrobiły w zasadzie? Chociaż śmieją się na szczęście. Nie jest tak źle. Jeszcze szukamy. <gasps> Trzecia świnka jest w drzewie. Hej, świnko! W sumie nie chciałam wejść w to drzewo.
Au. Czyli jednak chciałam. <laughs> A to było fajne. Świnko, zaczekaj. Świneczko, ja wiem, że wykopałam cię z drzewa i to mogło nie być miłe, ale... Ale chyba musiałam to zrobić. Przykro mi. Biedna świnka, szkoda mi jej. A mogę jeszcze to drzewo przeszukać? Może tam coś jeszcze znajdziemy? Nie wiem w sumie, co by to mogło być. O! Szach? Znaczy nie szachmat, ale... Koń. Przedmiot specjalny. A to patrzę w osiągnięciach, może coś... Zaraz. Eee, teraz... Nie no, to jest... Eee, auć. Tu jest sklep i... E, zaraz, zaraz. Mhm. Zamaszysty cios. Możemy to kupić. Świetnie. Czyli już wiemy, po co dziadostwo zbieramy i dopiero jak znajdziemy jakiś przedmiot specjalny, to możemy dane ulepszenie kupić. Dobrze, że wreszcie udało mi się to zrozumieć. I zaraz, zaraz. Mamy możliwość zapisu. To oczywiście skorzystamy. Powiedzmy, że tutaj. I na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć!